Młoda, a jednak potrafiła zbudować wokół siebie coś na miarę sekty. Ale czy na pewno była to jej zasługa? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się postaci Alani Santos, małej misjonarce z Brazylii, która zyskała rozgłos dzięki swojej działalności uzdrowicielskiej. Czy jej posługa miała na celu uleczenie jak największej ilości osób? Czy może manipulację emocjami i wiarą tych najbardziej zdesperowanych? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Alani Santos urodziła się w 2004 roku w São Gonçalo, jednej z najgorszych dzielnic Rio de Janeiro, która jest znana z wysokiej przestępczości, przemocy, nielegalnych substancji oraz zorganizowanej działalności, bynajmniej nie charytatywnej. Podobno kiedy matka Alani, Sandra, była z nią w ciąży, już wtedy wiedziała, że jej córka będzie kimś. Jej ojciec, Adauto, jest lokalnym pastorem. Rodzina nie była zamożna. Podobnie jak ich sąsiedzi, było im ciężko wiązać koniec z końcem. Jednak pomimo nieciekawej okolicy oraz wszechotaczającej biedy, São Gonçalo słynie z tego, że jest tam najwięcej kościołów na metr kwadratowy w całej Ameryce Łacińskiej. Nic więc dziwnego, że od małego Alani była do nich zabierana przez swoich rodziców na nabożeństwa. Podobno kiedy dziewczynka miała 51 miesięcy, rodzina napotkała przed wejściem do kościoła kobietę, która przybyła w celu uzdrowienia przez lokalnego kaznodzieję. Miała okropne bóle brzucha. Ojciec dziewczynki, później mówiąc, że idąc za jakimś wewnętrznym instynktem, dotknął rączką niemowlaka ciała chorej kobiety. Ta miała upaść na ziemię i twierdzić, że nic jej już nie boli, że jest wyleczona. Tutaj zaznaczę, że ta historia pochodzi od samego ojca Alani jako dowód pierwszego cudu jego córki. Także pozostawiam do waszej oceny, jak jest wiarygodna. W późniejszym czasie rodzice dziewczynki zamiast zabaw rozwojowych zachęcali ją do modlitwy, aby mogła sprawiać kolejne, rzekome cuda. Kiedy skończyła 2 lata, zdecydowali, że jej dar uleczania nie może pozostać w ukryciu i musi zostać pokazany szerszej społeczności. Jako że nie potrafiła jeszcze utrzymać się sama na nogach, w kościołach mała Alani była przynoszona od osoby do osoby, żeby położyła na nie rączki. Z tamtego czasu zachowało się nawet jedno niewyraźne wideo. Widać na nim, jak dziecko w różowej sukience podchodzi do kobiety na wózku i dotyka jej nóg. Później łapie ją za palce i zachęca do wstania. Okazuje się, że kobieta jest w stanie chodzić. Jednak nie jest znana dokładna przypadłość kobiety, nie zostało też potwierdzone, że rzeczywiście nie była w stanie wcześniej chodzić. Nie wiadomo również, jak potoczyły jej się dalsze losy. Czy wstała i poruszała się pod presją chwili? Czy rzeczywiście była potem w stanie funkcjonować bez wózka? Po tym wydarzeniu Alani zaczęła coraz częściej być zapraszana na spotkania w kościołach.
Niektórzy uważają, że fakt, że Alani była młoda i urocza, było czynnikiem wpływającym na zainteresowanie tłumów. Urocze rzeczy, takie na które się fajnie patrzy, pobudzają część mózgu odpowiedzialną za emocje i pozwalają przymknąć oczy na ich bardziej negatywne aspekty. Czy tak rzeczywiście było? Jak uważacie? Alani jako dziecko nie podjęła samodzielnej, świadomej decyzji, że zacznie uleczać chorych i ewangelizować. Moim zdaniem nie była w stanie. Ktoś musiał ją w tym kierunku popchnąć i to nie raz, ale regularnie i na przestrzeni długiego czasu. Uważa się, że w przeważającej części był to jej ojciec, Adauto. Niewiele o nim wiadomo. Prawdopodobnie urodził się on około 1968 roku w biednej dzielnicy. Już jako dziecko musiał trudnić się drobnymi pracami, żeby rodzina miała co jeść. Prawdopodobnie również byli głęboko wierzący. Nie przeszkadzało to im jednakże angażować się w przeróżne nielegalne procedery. Starszy brat Adauto był przywódcą gangu trudniącego się kradzieżą samochodów. Młody chłopak szybko poszedł w ślady brata. Wspólnie kontynuowali działalność, aż starszy brat wylądował za kratkami. Wtedy miał postanowić zmienić swoje życie. W więzieniu odszedł od kościoła katolickiego i dołączył do zielonoświątkowców. Wspólnota, do której akurat dołączył, była prowadzona przez więźniów. Adauto zauważył zmianę w swoim bracie. Wydawał się spokojniejszy. Po zwolnieniu z więzienia nawet porzucił swoje wcześniejsze życie przestępcze. Adauto postanowił pójść za bratem. Dołączył do wspólnoty, studiował nawet teologię, a później został pastorem. Przynajmniej taka jest oficjalna historia. Początki były dla niego trudne. Tak jak wcześniej wspominałam, w São Gonçalo kościołów było mnóstwo, a pastorów czy innych ewangelizujących osób jeszcze więcej. Trudno mu było się wybić. Większość wiernych, którzy mu się trafili, sami byli biedni, także nie było ich stać na datki dla ich kapłana, czyli standardową metodę jego utrzymania. Adauto zbierał każdy grosz, aż było go stać na wynajęcie małego, niczym nie wyróżniającego się pomieszczenia. Otworzył tam swój kościół. W tym też czasie ożenił się z Sandrą. Małżeństwo przez lata starało się o dziecko. Nieskutecznie. Dopiero po 7 latach kobieta zaszła w ciążę. Ze względu na ich wcześniejsze trudności, od samego początku Alani była postrzegana przez swoich rodziców jako cud. I tak też pozostało. Adauto od małego nazywał Alani małą misjonarką. Ksywka przyjęła się i przyciągała tłumy, które były ciekawe tej małej ewangelizatorki. Ładne dziecko przemawiające w imieniu Boga otwierało również ich portfele, z których wyciągali więcej, niż jeśli stałby przed nimi stary, pomarszczony mężczyzna w poszarpanych ubraniach.
Jednak nauczanie Alani po pewnym czasie nudziło się uczęszczającym. Trzeba było przyciągnąć ich uwagę czymś innym. Starając się wzbudzić ponowne zainteresowanie, Adauto zaczął rozpowiadać, że jego córka potrafi uzdrawiać i czynić inne cuda. Możliwe też, że wtedy pojawiły się historie o cudach, które wcześniej opisywałam. Z początku Alani miała wyleczyć u kogoś stany lękowe lub problemy z trawieniem, ale z czasem to było za mało, więc zaczęły pojawiać się choroby cięższego kalibru. Niektórzy uważają, że różnego rodzaju guru, uzdrowiciele, sekty i tego rodzaju osoby i twory najczęściej pojawiają się i rosną w wyznawców i członków w sytuacji, kiedy rząd, tradycyjne instytucje religijne i ogólnie sytuacja i społeczeństwo raz za razem rozczarowuje zwykłych ludzi. Praktycznie od lat 70. w Brazylii dochodziło do różnego rodzaju kryzysów jeden po drugim. Lata 80., lata, w których Adauto dorastał, uważa się za tak zwaną straconą dekadę, jako że na wtedy przypadały ostatnie lata dyktatury militarnej i pierwsze lata nowego, cywilnego rządu. W rezultacie wystąpiła hiperinflacja, a ceny podstawowych produktów rosły z dnia na dzień. Nic więc dziwnego, że Adauto wraz z bratem trudnili się kradzieżą za dzieciaka. Później bywało różnie. Obecnie brazylijska klasa średnia prawie nie istnieje. Z danych z 2021 roku do 10% najbogatszych ludzi w kraju należy prawie 80% majątku. Z kolei najbiedniejsi, do których należy 50% społeczeństwa, miało łącznie minus 0,4% majątku. To znaczy, że w tej grupie dominują długi. Przeciętnie ich majątek wynosi minus 300 euro. Dodatkowo na przestrzeni lat liczba wiernych należących do Kościoła katolickiego w Brazylii zaczęła spadać. W cenzusie przeprowadzonym w 2010 roku 64,6% osób zadeklarowało się jako katolicy. 10 lat później, w cenzusie z 2020 roku było ich już 48%. Za to liczba protestantów się zwiększyła z 22% na 33%. Pojawiła się też moda na ewangelikalizm i neozielonoświątkowców, czy innego rodzaju religie i wierzenia, jak neoafrykańskie. Pytanie dlaczego? Prawdopodobnie największą rolę odegrały skandale w Kościele katolickim dotyczące wykorzystania dzieci przez księży. Jeden skazany nawet opisał swój modus operandi w pamiętniku. Wskazywał, że lepiej wykorzystać biedne dzieci niż bogate. Wtedy istnieje mniejsza szansa na bycie złapanym i tym samym na karę. Zielonoświątkowcy mogą być też zachęcający ze względu na ich wiarę w bezpośredni kontakt z Bogiem przez Ducha Świętego, który ma się objawiać osobie wierzącej przez uzdrawianie, mówienie językami oraz proroctwa. Jest to na pewno bardziej ludzkie podejście niż złote ołtarze i ornaty.
W każdym razie ludzie zaczęli szukać czegoś, co by im odpowiadało. W latach 90. nowe kongregacje, zgromadzenia zielonoświątkowców i inne otwierały się tak naprawdę każdego dnia. Każdy mógł założyć kościół, każdy mógł zostać duchownym. Nic więc dziwnego, że Adauto również wpadł na podobny pomysł. Później ten trend lekko przystopował, ale zamiast tego zaczęły pojawiać się kongregacje właśnie w stylu tej, której twarzą jest lub była Alani. Ale o tym za chwilę. Kolejnym powodem, dla którego kongregacja Alani była taka popularna i przyciągała kolejne osoby, to desperacja ludzi spowodowana chorobą lub inną dolegliwością i brak realnej pomocy od systemu opieki zdrowotnej. W Brazylii ci, którzy mieszkają na terenach wiejskich lub regionach o wysokim wskaźniku ubóstwa, mają do niej znacznie bardziej utrudniony dostęp. Tam też niekiedy jakość opieki zdrowotnej refundowanej przez rząd jest dość niska, co spowodowane jest długim czasem oczekiwania, niedoborem wyspecjalizowanej kadry, brakiem odpowiednich szkoleń oraz wyposażenia. Nic więc dziwnego, że na pewnym etapie wizja młodej dziewczynki, która położy ręce i wszystko będzie dobrze, nie brzmi aż tak niewiarygodnie. Adauto organizował dziewczynce plan wystąpień. W poniedziałki Alani nakładała na chorych ręce. W środy prowadziła nabożeństwa objawienne, w których nauczała swoich wiernych czy przepowiadała przyszłość. W soboty prowadziła program radiowy o Biblii. Dodatkowo często prowadziła sesje modlitewne przez Skype'a z osobami, które mieszkały za daleko lub były za chore, aby do niej przyjechać. Za każdym razem Alani czy jej ojciec pytani o jej dar powtarzali, że to Bóg czyni cuda. Ona była jedynie jego narzędziem. Jej sława szybko się rozprzestrzeniała. Zaczęła pojawiać się w lokalnej telewizji. Na jej stronie internetowej można było kupić koszulki, czy bluzy, czy inne poświęcone przez nią memorabilia. Ludzie z całego świata zlatywali się do São Gonçalo, żeby Alani ich uzdrowiła. W niektórych artykułach natrafia się na relacje osób, które przyleciały do Brazylii z Europy czy z Azji. Nie jest to krótka podróż. Na stacjonarnych wydarzeniach modlitewnych wierni zbierali się w dużych grupach ze śpiącymi dziećmi na rękach. Ci, którzy nie znaleźli miejsc siedzących na poczerniałych plastikowych krzesełkach, stali lub siedzieli na podłodze czy trawie, w zależności od tego, gdzie odbywało się spotkanie. Kto potrzebuje dzisiaj cudu? Tak zaczynał spotkanie Adauto. Po tym wstępie las rąk szedł w górę. Na samym końcu uczestnicy byli proszeni o datek na rzecz dalszej działalności Alani. Po takim spektaklu głupio nic nie dać małej uzdrowicielce. Kiedy na sesjach uzdrowiennych towarzyszyły Alani kamery, towarzyszyła im też cała otoczka. Jak chociażby wtedy, kiedy The New York Times zrobił o niej materiał. Śpiewy, ciekawsze choroby, głośniejsze okrzyki pochwalne, kiedy petent wyzdrowiał. Alani twierdziła, cytując: kiedy kogoś dotykam, kiedy się za kogoś modlę, czuję coś niezwykłego. Czuję nadprzyrodzoną siłę od Boga.
Jednak nie wszyscy wychodzili uleczeni. Pewnego razu do São Gonçalo przybył z Chorwacji były wojskowy, który został postrzelony w głowę podczas wojny. W wyniku tego jego lewa strona ciała została częściowo sparaliżowana. Przez lata przechodził szereg bolesnych operacji i terapii, jednak nic nie przynosiło skutku. Koniec końców postanowił odwiedzić Alani, licząc na cud. Dziewczynka położyła na niego ręce. Za radą jej ojca mężczyzna próbował sparaliżowaną dłonią chwycić za statyw mikrofonu, ale nadal była ona bezwładna. Adauto argumentował, że przecież uleczenie przez jego córkę czasami działa z opóźnionym zapłonem. Niektórym zajmowało to lata. Nie wspomniał jednak, że niektórzy w końcu doznali realnego leczenia. Może o tym zapomniał? Wypominał również wątpiącym ich brak wiary. Z informacji, które udało mi się znaleźć, Chorwat nie wyzdrowiał. Jeśli spojrzy się na te spotkania z boku, to nie Alani była w centrum zainteresowania. To Adauto, jej ojciec, cały czas mówił do mikrofonu. Przewodniczył im. To on zadawał pytania rzekomo uleczonemu chłopcu, to on wskazywał Alani, kiedy ma wejść na środek i powiedzieć swoją kwestię. Założę się też, że to on nauczył ją tekstu, który dziewczynka miała wygłosić. Przy oglądaniu z nią wywiadów czy innych wideo, w których występuje, odnoszę wrażenie, że często w swoich wypowiedziach używa języka niedziecięcego. Sprowadzała się też do powtarzania frazesów w tym samym stylu. Kiedyś w jednym wywiadzie Alani wyznała, cytując: „Nie czuję presji ze strony mojej rodziny. Jeśli nie mam na to ochoty, pozwalają mi, a ja lubię to robić, więc nigdy nie przestanę. Czy jednak na pewno tak było? A jak wygląda obecnie uzdrowicielska sława Alani? Już w 2021 roku miejsce, które kiedyś służyło jej do spotkań z petentami, stało puste. Nie ma już kolejek wiernych liczących na cud. Jej strona internetowa również zniknęła. Wygląda to trochę, jakby Alani nagle podjęła decyzję o zmianie. Możliwe, że z biegiem lat sama do tego dojrzała. Na moment nagrywania tego odcinka dawna dziewczynka ma już 20 lat. Z tego, co można wywnioskować, przeprowadziła się z biednej dzielnicy São Gonçalo do São Paulo, gdzie naucza w bardziej tradycyjnym kościele i mniejszej kongregacji. Niektórzy spekulują, że Alani i jej ojciec przeanalizowali historię uzdrowicieli, którzy przyszli przed nimi i podjęli kroki w celu legitymizacji ich ruchu. Czy może powodem było to, że coraz szerzej rozchodziły się informacje, że osoby rzekomo uleczone przez Alani z HIV czy raka wcale nie wyzdrowiały? Nadal były chore, a ich choroby tylko poszły do przodu. A może po prostu dziewczynka dorosła, straciła możliwość posługiwania się kartą dziecka uzdrowiciela. Dziecięce rysy zniknęły, a z nimi pewnego rodzaju kredyt zaufania i naiwność osób, które do niej przychodziły. Rzekome cuda przez nią czynione zaczęły być coraz częściej kwestionowane co do ich prawdziwości. Jak rzeczywiście było, to pozostawiam do waszej oceny.
Co ciekawe, bazując na sukcesie Alani w Brazylii, w szczególności w tych mniejszych i biedniejszych miejscowościach, zaczęli być odnajdowani kolejni mali uzdrowiciele, których rodzice przyrzekali, że uleczyli sąsiada lub sąsiadkę. Tym samym Alani nie była już jedynym cudownym dzieckiem na brazylijskim rynku uzdrowicielskim. Musiała walczyć z innymi, żeby utrzymać napływ nowych wiernych. Jednym z takich dzieci był Alex Silva. W jego przypadku pomogło mu to, że bogaty duchowny wziął go pod swoje skrzydła. To rozwinęło jego dalszą karierę. Byli również inni brazylijscy rzekomi uzdrowiciele, starsi, którzy swoją charyzmą przyciągali tłumy, a nie dziecięcym urokiem, który, umówmy się, że trwa tylko kilka lat. Ci nie krępowali się z prośbami o datki. Niektórzy warunkowali błogosławieństwo czy naznaczenie świętym olejkiem z bezpośrednią wpłatą o określonej kwocie. Także stojąc w kolejce, każdy z czekających miał banknot w dłoni. Wpłaty z ręki do ręki były też niemożliwe do nadzorowania przez Urząd Skarbowy Państwa i w kieszeni guru zostawała cała kwota. Obecnie na Facebooku Alani znajdują się posty jej ojca, które są albo repostowane z jego konta, albo wstawiane bezpośrednio na konto Alani. On jest w centrum uwagi. Nie mogłam też tam znaleźć żadnego ostatniego zdjęcia Alani ze spotkania uzdrowicielskiego lub nabożeństwa modlitewnego. Najnowsze pochodzi z 2021 roku. Wygląda to tak, jakby dziewczynka całkowicie zarzuciła swoje wcześniejsze uzdrowicielskie życie i się od tego odcięła. Jedynie jej ojciec ciągnie całe przedsięwzięcie. Jak podsumować Alani? Czy była to mała uzdrowicielka, czy mała oszustka? A może była to jedynie marionetka w rękach swojego ojca, który za jej pomocą realizował, nadal realizuje swoje niespełnione pasje. W jednym wywiadzie Alani powiedziała, cytując: „Modlę się i Bóg dokonuje cudów. Mój tata rozmawia z ludźmi, którzy mówią, że ich uleczyłam. Wspólnota, której twarzą była Alani, balansowała na cienkiej granicy pomiędzy naiwną pobożnością a sekciarstwem. Gdzie według Was, koniec końców, wylądowała? Czekam na Wasze komentarze. Do usłyszenia.